Siema, tu Miko. Siema, y, jest to ósmy odcinek z ma Minecraft na blokach. W poprzednim odcinku zasadziłem takie oto krzaczki oraz poszliśmy szukać liców i odkryć, co jest dalej. Tyle. I dobra, co w tym odcinku będzie? Co w tym odcinku będzie robione? Idziemy do netheru. Oto co będzie robione. Więc idziemy najpierw pokopać sobie obsydian, by zrobić nether. Bo po co to tam siedzieć tam, kurde, w tym świecie, jak można iść do następnego. Proste, że tak. Chyba tam się ten zombie zrespił chyba. Dobra, to kopiemy. Mam wodę? Mam. Dobra. Trochę to zajmie, ale dobra, no. Trzeba. Ej, które ja w końcu kopię, ty? Coś mi to nie gra. O cholera, zapomniałem, że tu woda jest jeszcze, ty. Zapomniałem. <laughs> Dobra. To jest pierwszy op ops. Pewnie... A, tutaj też jest. O, co ja zrobię? Ja pier... Jestem jakiś nienormalny chyba dzisiaj. Zrobiłem coś takiego żałosnego. Zamiast wody. O Boże! O nie wiem, co jest ze mną nie tak, po prostu nie wiem. Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem, co jest ze mną nie tak. Dobra, to już się tak nie zdarzy. Kopmy w dół. Chcę zobaczyć, czy tam jest nadal lawa, czy już nie jest. O, jest. Ciekawe. Już się kobl zrobił. O, już nie. Dobra, trzeba to kopać. Bo inaczej będzie przypał. We, we tam. Ja tu przemieniam, przemieniam się na obsydian. Tutaj potrzebne jest ile tego obsydianu?
dziesięć? Dobrze mówię? Ty, nie wiem ile potrzeba. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Ta, dziesięć trzeba, potrzeba go. Trzeba, potrzeba. Masne słowo. Proste, że tak. To jest taki lightowy odcineczek ósmy. Lightowy odcineczek na luzie. Gdzie większość odcinka będę kopał obca, obsa. W sumie to nie, bo już mam sześć. Czy to jest na pewno ten? To jest dziesięć czy ile ty? No właśnie. Właśnie nie wiem. Będę musiał sprawdzić. osiem. Ty, właśnie nie wiem. Czy te trzy kratki są w górę, czy dwa? Coś mi tu nie gra. Eee, czekajcie, sprawdzę sobie. Wait, wait. Poczekajcie, bo ja nie wiem. No trzy, dobrze mówiłem. E, to jeszcze jeden. Ostatni obsydianek na dziś. Bo idziemy do, do Netheru. Trafi jakaś fortress może. Dobra, idziemy stąd. Do widzenia. Boże, jeszcze tam wchodzić na górę. No to całkiem szybkie jest. O, jest noc. E, dobra, to teraz zrobimy sobie mm, właśnie ten portal. Chyba na górze go zrobię. Daję. Albo i nie. Nie ma lamusy. Może go tutaj zrobię, co? Tak fajnie tu będzie. Może tu. Wpasuje w teren. Trzeba na cztery jeszcze raz. Jeszcze jeden raz.
I jeszcze w górę raz. I dobra. Tak. Będzie portal. No i dzień dobry. Tylko że muszę jeszcze zrobić krzem... no. Flint and steel. I po prostu takie coś. I idziemy do netheru pierwszy raz. Uuu, no i lecimy. Masno, ej. Dobra. Uwaga, ciekawe, czy będzie tam ciekawe. Może nie umrę w pierwszej sekundzie, bo jak tak, to będzie koniec. O, masny ten świat. Dobra, wydaje się na razie całkiem normalny ten świat. Lawa zlatuje gdzieś skąd się da. Dobra, kwarc. Przyda. Na level. Dobra, teraz uwaga, ważna informacja. Ja chcę kontynuować tą serię, bo widzę, że wam się podoba. I tyle, że nie będzie koniec na dziesięciu odcinkach. Tylko ja sam wyznaczę koniec. Więc nie ma co się spieszyć z diaksami. Bo ja już chciałem się spieszyć. Aż za bardzo. Ej, coś, coś, coś tu nie gra. Właśnie, widzicie? Ten pasek, czyli yy, moje, moja zbroja. Nie było go, jak miałem full zbroję. Tylko dopiero jak zdjąłem to i znowu założyłem. Minecraft jest zepsuty. Najgorsze jest tutaj to, że tutaj musisz jakby... No, że musisz budować z kobla, a nie możesz wody używać, bo po prostu nie będzie. I tu zniknie sobie ta woda i będziesz miał po wodzie. O lol, prawie, prawie spadłem w przepaść. Siema, ziomuś. Kurde. Mm, nie chciałbym iść tak daleko, bo chciałem jeszcze znaleźć mój portal. Tutaj trzeba sobie zrobić drogę, że ja tutaj mam wejście.
Jedzenia nie wziąłem. O, lipka. Dobra, to zaraz będę wracał, tylko zobaczę, co tam jest. Lawa, o magma block i o, soul sand, soul sand. Tam też jest w sumie, dobra, to był soul sand. Mi się przyda. Wow. Gościu, co ty go robisz? O, magma też. Magma jest spoczko bloczk. Bo bije ludzi, ludzi jak chcą. Właśnie. Tylko jak się shiftuje, to nie bije. Taki protip. No, ale wtedy już nie... A, o, ty. W ogóle zbugowało mi. Zlagowało. Znowu. No i dobra, w taki sposób możecie zdobyć magmę. W taki sposób możecie zdobyć soul sand. Kupując go. <laughs> Ja uwielbiam ten blok. Bo jest fajny. Ja, ja nie lubię. Już. Już mam się za dużo. Żeby były, nie? Jak coś może będzie z nimi, żeby do craftowania, to zostawię sobie. Ale to możemy wracać. Tam możemy wracać akurat. Siema, ziomuś. Ja się posilę jedzonkiem. Widać fajnie nawet ten portal. Fajnie go widać. Nie ma co narzekać. Tylko będzie go trzeba obudo- obudować, jak wrócę. Bo nie chciałbym, żeby mi pigmen, pigmeny chodziły po wyspie. To by nie było takie fajne. O cholera. Chłop mi wyszedł właśnie z tego. Nie wiem jak, ale chłop wyszedł właśnie z jakiejś dziurki i teraz chyba chce mnie zniszczyć. Więc ja bym tego nie chciał. No pale już, już tu lata koło mojego portalu, już chcą wejść. Proste, że tak. Ale ja im nie pozwolę, proste, że tak. Mieli utrudnione wyjście. Wejście znaczy. I do widzenia. Wracamy do mojego świata. Jest zabudowane. E, dorba. Jemy, jemy. Steak. I dobra, zdobyliśmy magmę, soul sand oraz kwarc. To, co dzisiaj zdobyliśmy, jest całkiem spoczko. Zrobię tu coś takiego, żeby mi ludzie nie wchodzili, znaczy moby na, na, na chatę, żeby mi nie wchodziły. Tak o po prostu. I dobra. Ja już będę zakończy, ja już będę kończył ten odcinek, bo już jest po dziesięciu minutach. Więc eluwa.